Siema, siema. Wyjechałem z Wiednia wczoraj o godzinie, czy dzisiaj? O godzinie pierwszej w nocy. No. Z 21 cyrku. No i wybrałem się do Austrii, na lodowiec. I zostało mi jeszcze jakieś, oczywiście na rowerze, zostało mi jakieś 200, niecałe 200 kilometrów do Austrii, tak na lodowiec. Fajna pogoda. Się jedzie fajnie ścieżkami rowerowymi. Pogoda jak pogoda, widzicie. I tak jadę. Chcę zrobić w głowie rachunek sumienia. O, powiem może inaczej. Bo inni chodzą do Częstochowy na kolanach, czy nie wiem, czy na kolanach, czy nie. Ja jadę, wziąłem sobie, pożyczyłem rower. Nie mój rower. I kumpel mi podrzucił pomysł. No i lecę. I mówię, jadę. Wziąłem plecak i ogień. Będę wam co jakiś kawałek, co kawałek będę nagrywał. Będziecie wiedzieć. Bateria siada, muszę naładować. Hejka.